I've never known someone like you. Tangled in love, stuck by you. From the glue. Don't forget to kiss me.
Siemano, w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, pomalujemy się na półmetek. Nie nagrałam przywitania, więc teraz nagrywam, <laughs> montując ten odcinek. W każdym razie w dzisiejszym właśnie odcinku, tak jak powiedziałam, będzie, że po prostu no, get ready with me na półmetek. Więc zapraszam serdecznie do oglądania. Teraz będzie robiona fryzura. Czekajcie, muszę podepnąć sobie telefon do ładowarki, bo Julka do mnie wcześniej pożyczyła i muszę sobie dzisiaj naładować na półmetek telefon. No. Więc teraz będzie robiona fryzura, mam wyprostowane włoski, no i teraz będzie robiony kucyk, ale taki inny. Dobra, elo, odezwę się teraz później. Teraz makijaż! <laughs> Siemano, teraz będę robiła makijaż, ogólnie tak to się prezentuje. Mm, więc teraz będzie robiony, słuchajcie, make-up. Make-up. Dobra, idę namoczyć gąbeczkę jeszcze, bo nie, <laughs> tego nie zrobiłam jeszcze. Lusterko zaświecone, gąbeczka. Czekajcie, jak ktoś mówi, że idę namo- a, <laughs> namoczona gąbeczka. Dobra, musiałam sobie przypomnieć ogólnie. Okej, w ogóle użyłam dzisiaj po raz pierwszy suchego szamponu i uważam, że efekt jest naprawdę bardzo gites, majonez. Jezu, jak ja dawno tego nie mówiłam. <laughs> Jaka nostalgia mnie teraz złapała. Dobra, mniej gadania, więcej malowania. <laughs> Dobra, bazę nakładam. Ja w ogóle dzisiaj to nie, nawet muszę o wiele taki łagodniejszy makijaż niż zwykle, ponieważ ja mam tak, że nawet mam plecy odkryte, więc jakby, wiecie, żeby to, wiecie, no ja ogólnie jestem, <laughs> mam taki kolor skóry, więc żeby to się tak, można powiedzieć, nie odcinało, że wiecie, tu inny kolor skóry, tu inny kolor skóry, tu inny kolor skóry na plecach, więc żeby, wiecie, było to dobrze po prostu, więc muszę szykowanie na półmetek. No, w każdym razie teraz właśnie mam nałożony tutaj korektor. No, w ogóle właśnie muszę tak zrobić, takie, wiecie, delikatnie w ogóle, żeby właśnie się kolory mojej skóry nie ścinały, bo jeszcze jakbym miała tak, wiecie, niezbyt taką, można powiedzieć, odkrytą szyję, na przykład, nie wiem, gdybym nie miała odkrytych, e, tak wiecie, że no, ramion i tak dalej i pleców, to bym mogła sobie zrobić taki nawet mocniejszy makijaż niż zwykle. Ale że mam właśnie taką sukienkę, gdzie mam odkryte plecy, ramiona i w ogóle, to jednak muszę tak, wiecie, żeby ten kolor był dobry po prostu.
O, czekajcie, zrobię sobie zdjęcie do miniaturki. <laughs> Czekajcie.
Few moments later.
W ogóle odkryłam, że w tym aparacie jest funkcja, że mogę, wiecie, jak w telefonie macie samowyzwalacz, to to też jest samowyzwalacz i odkryłam to właśnie. No. I serio nie wiedziałam. Trochę długo mam ten aparat i nie wiedziałam w ogóle, że on ma taką funkcję, ale fajna funkcja w sumie. No. A właśnie, wyjmę sobie już, wiecie, coś tam z kosmetyków. Typu bronzer. Zastanawiam się nad błyszczykiem. Nie wiem. Myślę, żeby dzisiaj te nałożyć. Na przykład. Chociaż ten też jest, kurczę, ładny, no wiecie, no jak ma się ładne błyszczyki, to jest, kurczę, po prostu trudne. <laughs> Trudny wybór. O, tusz do rzęs sobie również nałożę. Róż. Róż, e, powiem wam szczerze, że nawet jak robię taki swój zwykły makijaż, swój taki swój, swój makijaż, to nie nakładam właśnie dużo różu, więc myślę, że dzisiaj do tego mojego outfitu z taką odkrytą sukienką róż będzie jak znalazł, bo właśnie dużo nie nakładam różu. Zawsze tak, malutko. No. Okej, więc chyba już czas, żeby sobie wklepać delikatnie ten korektor. Gumeczką to chyba nie dam rady, bo coś tu się zaczęło rozwalać.
I think I've fallen for you, and I don't know why. I don't know why.
Jak się zastanawiacie, co oglądam sobie na telefonie, to sobie oglądam, słuchajcie, puściłam sobie Lombard, proszę bardzo. <laughs> Wiecie, no są całe odcinki teraz na YouTubie dostępne, więc czemu miałabym tego nie oglądać? Dobra, w każdym razie... Yy... O, zamknęłam, bo nie zamknęłam podkładu. Dobra, zamknęłam. Yy, w każdym razie, co teraz? Zastanawiam się, bo już nałożyłam bronzer, czyli teraz czas na róż. Tak jak mówiłam wam, róż nakładam nawet w zwykłym moim makijażu, bardzo tak malutko, takie dwie kropeczki i mam nadzieję, że jakby, wiecie, właśnie żebyś to się nie odcinało, prawda, od skóry. Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku.
I think I've fallen for you. And I don't know why. I don't know why. You love that summer rain. In mid-July, mid-July.
My last name fits you better. When I'm with you, there's no pressure. I miss your worn out sweaters, weather couldn't compromise our love. I spent too much time on us, and I think you got me stuck on loving. You can't function. I gotta tell you all my secrets, and you know that just ain't easy for me.
Tak się już nie mogę doczekać. W ogóle wstawię najwyraźniej jutro TikToka, bo robię właśnie takiego, nagram TikToka odnoszącego, odnośnie właśnie półmetka. Możliwe, że tego TikToka wstawię też na rolkę, jako rolkę na Instagramie. Więc tak, Instagram, tutaj macie napisane Karolina podłoga Pitala, TikTok Karolina Pitala bez podłogi. No macie ogólnie tutaj nazwy będą napisane na tym filmie, więc wbijajcie, bo na pewno wleci na TikToka, wleci w TikTok e, odnośnie półmetka, e, na Instagramie, no to myślę, żeby też rzucić, bo czemu by nie? Więc wbijajcie, żeby nie przegapić i polubić. <laughs> Już nie mogę doczekać i naprawdę po prostu, nie wiem, czy po mnie to widać, chyba widać po prostu, że już jestem e, w ekscytacji, nie, jak to się mówi, że jestem podekscytowana właśnie. No, dobra, czas teraz na tusz do rzęs. Moi mili, moi kochani, najukochańsi widzowie, teraz będę Karo nakładać tusz do rzęs. Muszę sobie kupić jakiś taki lepszy, bo ten jest taki, wiecie, w sensie on jest nadal spoko do takiego malowania, ale czasem nadchodzi taki moment u każdego, że u każdej dziewczyny, że trzeba w końcu zmienić sobie <laughs> kosmetyk.
You. And I don't know why. I don't know why. You love that summer rain. In mid-July.
Chyba ładnie rzęski. Chyba ładnie, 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 ładnie.
Będzie super, kochani. Ja się nastawiam pozytywnie. Ja jestem dobrej myśli, że ten półmetek będzie bardzo dobrym półmetkiem. Nie, no będzie dobrze. Musi być.
You. And I don't know why, I don't know why you love that summer.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Jezus Maria, teraz sobie przypomniałam e, taką starą piosenkę. Zbudujmy dom wokół nas, na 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 na. I tylko to, i tylko tą zwrotkę. Zbudujmy dom wokół nas, na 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 na. I dobra, ale i naprawdę stare piosenki, niektóre, bo nie wszystkie, ale niektóre to mają taki vibe naprawdę, że po prostu tylko słuchać ich. Ciekawi mnie, jakie będą piosenki na półmetku. Mam nadzieję, że będą takie, wiecie, takie właśnie imprezowe, żeby tańczyć i tak dalej. I śpiewać. Teraz puszczę sobie do makijażu tą sukienka samotnie szafie śni, nie zapom... Nie, nie. A nie. Kurczę, widzicie, muszę sobie odświeżyć pamięć, słuchajcie. Dobra, puszczam sobie jednak nie na post, nie na po Spotify'u, tylko na YouTubie, czekajcie. Sukienka samotnie szafie. Może mi, wiecie, może jak napiszę tekst piosenki, to mi wyskoczy. Aha, jakiś problem z internetem. Mhm. Standardzik. Naprawdę, czemu mnie rozłączyło? Maria, i naprawdę... No łącz się. Halo. Ach, ten, ten. O, jest. O! Chyba to jest to. No, piszę, miał być ślub. <laughs> No to chyba to. Reklamy. Odtwarza się. Miałam być, miał być ślub i wesele też. Już zaprosiłam gości. Kapela z rodzinnych stron miała tam grać. Dobry plan. Błogosławiły dawno.
Ej, ta piosenka, kurczę, słuchajcie, piętnaście lat.
Baby girl.
To jest znak. Sukienka samotnie w szafie wisi, nie założy jej już nikt. Się. Czemu tak dało się? Zamiast zapiłam pogodę na ten dzień. Zamiast za padał deszcz. Nie widzę tych łez.
You. And I don't know why. I don't know why.
I że nie potrafi żyć. Moje serce kiedyś rozlane tylko. Słuchajcie, że ja trochę nie znam tekstu, okej? <laughs> Dawno nie słucham tej piosenki w całości. Żyć. Moje serce kiedyś złamane, dziś to krótka muzyka. Ale powiem wam szczerze, że padająca w ucho. No i ma vibik, co jest ważne. Okej, z rzęskami to chyba koniec. Dobra. E, gdzie jest... O, tu jest <laughs> opakowanie od tego. E, od czego? Wiecie co, chyba... Jezus Maria, Kalifornia mi się tak mega kojarzy z wakacjami. Jezus Maria, totalnie. Wiecie, na wszystkich imprezach w ogóle. Wyższą pracę odstaw, zapalmy papieroska, niech butelka nie ma końca, ze mną będzie zachód słońca i Kalifornia. Dobra. Pokazać rozświetlacz. Czekajcie, gdzie mam? A, tutaj mam, dobra. O, tu jest.
You.
And I don't know why.
Odstaw, zapalmy papieroska, niech butelka nie ma końca, ze mną będzie zachód słońca i Kalifornia. I Kalifornia. Teraz złapałam taki, wiecie, vibik <laughs> przy makijażu. Kalifornia. Ej, fajnie, kurde, jakby na półmetku puścili Kalifornia. Jezus Maria. More, lubię na tyle swoje. Hej, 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 ej. I Kalifornia. I Kalifornia. Dobra. Nałożony rozświetlacz. A, jak się cieszę i naprawdę. Złapałam teraz taki vibik po prostu. O! Czekajcie. Tutaj jakiś taka mała sudzinka chce do mnie wejść. Czekajcie. Dzień dobry. Ja pani, wie pani co, ja robię aktualnie makijaż i się tak coś tam... Chodź, kić, kić. Lunia, chodź. Ej. Lunia! Ty chcesz saszetkę, prawda? Ty nie chcesz do mnie iść. Ty chcesz saszetkę, tak? Tak? Aha, ona drapała tylko, żebym jej, wiecie, żebym albo się z nią, wiecie, coś tam bawiła, albo <laughs> żebym jej dała saszetkę. Ona jest właśnie taka spryciula, wiecie. O nie, zaraz mi padnie aparat, w sensie mało baterii. Ocencie, ocencie, ocencie. Ej, czekajcie, a nie, jeszcze nie wszystko dodałam. Ej, czekajcie. No bo jeszcze błyszczyk muszę dać, ale to taka, wiecie, końcówka. Mm, I jeszcze puder. Dobra. Chyba już wszystko dodałam. Tak, dodam to, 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 to. Okej. Teraz nadszedł, nadszedł ten moment, słuchajcie, na puder. Oby mi na spodnie nie poleciało. Bo ja mam te takie, wiecie, o, te. I w ogóle, patrzcie, różowe spodnie, paski białe i czerwone kapcie. <laughs> I bluza <laughs> taka szara. Totalny fajny fit. Bardzo pasuje do siebie, bardzo.
O, czekajcie, bo chyba jeszcze nie końcówka, w sensie końcówka takiej Kalifornii. O. A zaraz wakacje! Się nie mogę doczekać. Po prostu mam nadzieję, że te wakacje będą dobrze. Będą takie, wiecie, takie niezapomniane. Bo naprawdę, słuchajcie, to będą moje ostatnie wakacje niepełnoletności, więc muszą być, kurczę, po prostu, no cudowne muszą być. Oby takie były. Ocenka, ocenka, ocenka. <laughs> Jeszcze błyszczyk będzie, spokojnie, spokojnie, tylko wiecie, jeszcze tu sobie dam, w sensie jeszcze łyka sobie napiję Pepsi, spokojnie, spokojnie. Więc jakby, ale wszystko reszta, nie zwracajcie uwagi na ten syf, chociaż wygląda to w sumie tak, nie wiem dlaczego, ale ładnie w sumie to wygląda, że wiecie, tak z tyłu kosmetyki tak wyłożone, że wiecie, malowałam się. Może mam ciut, tak trochę może być Pinterest. Według mnie, według mnie, żeby nie było zaraz, według mnie. Więc spokojnie, jeszcze jest trochę czasu. Ja tak myślę, przy końcówce, jak będziemy mieli tam, nie wiem, że zaraz jedziemy, to myślę, żeby sobie wtedy nałożyć błyszczyk, bo jakby bez sensu wcześniej, no. Jeszcze sukienkę muszę założyć w ogóle i jestem taka mega ciekawa, jak będzie efekt końcowy, wiecie, że już mam zrobioną fryzurę, makijaż i wiecie, moja sukienka, buty. Dobra kochani, a to koniec w dzisiejszym, słuchajcie, filmie. Zostawicie jakąś łapki w górę, subskrypcję na moim patrz, aby być z kolejnymi filmami. I życzę wam miłej nocki, słuchajcie, i do zobaczenia w kolejnym filmie, który już bije jutro, więc nie zapomnijcie. Jutro w ogóle wstawiam filmik z półmetka, więc to jest bardzo ważny film, więc naprawdę po prostu jak mnie osoby nie osubskrybują albo nie macie włączonego dzwonka z powiadomieniami, to koniecznie to zróbcie, bo jutro wstawiam film z półmetka, więc warto go obejrzeć. Więc papatki!